W Europie doszło do pewnej zmiany politycznej postrzegania roli Unii Europejskiej, dlatego że są oczekiwania zarówno ze strony liderów, ale również ze strony społeczeństw. 81% Polaków popiera zaangażowanie Unii Europejskiej w wspieranie polityki obronnej. Program SAFE to jest propozycja Komisji Europejskiej, która wynegocjowana podczas polskiej prezydencji weszła w życie i oznacza 150 miliardów wsparcia pożyczkowego dla państw członkowskich, które chcą inwestować w swoją obronę. 19 państw członkowskich złożyło wniosek w tej sprawie, w tym Polska, która może być największym beneficjentem, ponieważ zaaplikowała o 43,7 miliardów euro z tego programu. Natomiast jeśli chodzi o zasady dostępu i cele, to określa je rozporządzenie, które zostało wynegocjowane przez państwa członkowskie. To znaczy to państwa członkowskie zdecydowały, na co chcą wydawać środki. I te zdolności zostały określone chociażby poprzez systemy obrony przeciwlotniczej, oczywiście drony i obronę antydronową, ale także trudniejsze i bardziej wymagające zdolności, takie jak tankowanie w powietrzu, rozwój sztucznej inteligencji, cyberataki, czy to, co nazywamy mobilnością wojskową, czyli przygotowywanie infrastruktury na ewentualne ruchy wojsk.
SAFE to prawie 200 miliardów złotych, które w większości zostaną wydane w polskim przemyśle obronnym, które mają stymulować poprzez zamówienia produkcję i zwiększenie naszych zdolności produkcyjnych. W przypadku Polski to jest 1/3 środków całego SAFE'u. Dodatkowo większość lokowana w naszym przemyśle obronnym, więc jest to bezpośredni zastrzyk możliwości stabilnych zamówień i gotówki, która ma rozwinąć nasz przemysł obronny.
Mam nadzieję, że nasz udział w finansowaniu z systemu SAFE, bo tak naprawdę SAFE jest kolejnym narzędziem finansującym modernizację i zakupy sił zbrojnych krajów członkowskich aplikujących do tego programu, nie tylko wzmocni naszą pozycję w Europie i potwierdzi czasami również i pozycję dominującą, jak chociażby w segmencie systemów bezzałogowych, w których takową pozycję w Europie obecnie posiadamy. Ten mechanizm wymusza na aplikujących do tego mechanizmu krajach wspólne zakupy. To jest zupełne novum, jeśli chodzi o Unię Europejską, do tej pory niestosowane. Proszę sobie wyobrazić, iż jeden system będzie pozyskiwany przez kilka krajów i na to liczymy, że ta strategia, którą Grupa WB od wielu lat rozwija, czyli to, że 50% naszych przychodów pochodzi z rynków eksportowych, zyska, tak powiem, również swoje odzwierciedlenie również i w programach realizowanych w ramach tego mechanizmu finansującego. I generalnie rzecz biorąc, liczymy na to, że nasza współpraca również z partnerami europejskimi w tym zakresie wzrośnie. Co ważne, mówiąc o partnerach, mam na myśli zarówno naszych partnerów przemysłowych, wspólnie z którymi te systemy będziemy realizowali, ale również naszych podwykonawców. Liczyliśmy ostatnio grono podmiotów, dzięki którym również nasze systemy powstają, dostawców naszych komponentów, to już ponad 50 tysięcy podmiotów, które Tego typu dostawy dla nas realizują. Dzięki tym programom ta współpraca również wzrośnie i udział podmiotów zaangażowanych w realizację systemu wspólnie z nami będzie również większy.